Witajcie moi drodzy, to jest skkf i jak pewnie dobrze wiecie, przez jakiś czas mogliście głosować na zadanie dla mnie na święta z play kropka p l i wybraliście świetne zadanie, żebym zapakował się jako prezent. I kurczę, kupiłem ten papier, tylko nie wiem jak się zapakuje. Mam piękny świąteczny papier, przynajmniej tak wygląda. No i dobra, coś zaraz wymyślimy, ale nie wiem, to trochę bez sensu.
Jak to bez sensu? Bez sensu? Zadanie bez sensu? Opakowujesz się, tutaj trzymasz ja, i opakowujesz, co bez sensu. I tak chciałeś się poddać na samym początku. Jeszcze nie zaczynając zadania, już chciałeś się poddać. Bez sensu. No, pięknie, kurczę.
O, wiecie co? <laughs> Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Ja chyba zostanę prezentem w swoim stylu, czyli w grze komputerowej. I wiecie co? Co sobie zostawię, ale wam pokażę, jak można zostać prezentem w Garry's Modzie. Także zapraszam na odcinek. Puścimy sobie na początek jakąś świąteczną muzyczkę, żeby wleciała. Niech będzie Let It Snow. Let It Snow. Tu, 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 tu. Frank Sinatra, cudownie. Uwaga, maestro, muzyka! Kochani, jak widzicie, już jesteśmy w grze i teraz wam pokażę, jak w grze można się zamienić w prezent. A dzisiaj ze mną są szaleni youtuberzy, tacy jak Kiślu, Thor, Smav and Evron.
Dzień dobry.
Elo.
Hej!
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
No witam.
I słuchajcie, gramy w chowanego, więc musimy sobie wybrać coś, co się zmieniamy. Ja się zmieniam na przykład w prezent. I proszę bardzo, zostałem prezentem. No słuchajcie, i zadanie jest takie, że ci Mikołaje muszą nas znaleźć i generalnie yy, no strzelić w nas.
Halo nasz, gram.
Strzel we mnie, proszę. No, więc Evron tutaj mnie znalazł, chociaż się za bardzo nie chowałem i to będzie taka gra w chowanego, jeżeli ktoś jeszcze nie grał w Prop Hunta, więc o to mniej więcej chodzi. I teraz kto jeszcze jest? O, tutaj jest Thor, który się ukrywa, zobaczcie, wśród innych takich tutaj przedmiotów. Może nie będę mówić, że to kule do kręgli.
No i pięknie, idą po mnie, nie?
I uwaga!
Nie, ja się nie dam. Nie!
Czemu ty się nagle w Mikołaja zmieniłeś? O co chodzi?
Nie. No takie chodzi.
Da się Mikołaja zmienić?
Wykluł się z kuli.
Gej.
Słuchajcie, polujemy na prezenty i tutaj widzę je... Uuu, Kiślu.
No to
O.
wyjaśnił.
Wyjaśnił.
Kurde.
Dobra, ale... O, tutaj jeszcze jeden. Kto to był? Kto to był?
No i nie trafił.
Gdzieś, gdzieś, gdzieś tu jest coś.
Tędy główna sala.
No był tu ktoś.
Nikogo nie ma.
Tylko ja nie trafiłem.
Nie było tu nikogo. No nie ma tu nikogo, proszę strzelać.
Kurczę, tak przez tą
O kurde, Smav
Pomójmy, halo.
kropkę myślę, że ktoś biega.
jest.
A mo...
O, w koszu, w koszu jest Smawek.
A!
W koszu? A on stąd nie wyskoczy.
Cześć, Smav.
Co to było?
Oj.
Dobra, kto nam został? Ent jeszcze gdzieś się ukrywa.
Jest, jest.
O.
Znalazłem, znalazłem.
O!
A.
Gdzie jest?
Proszę strzelać, bo on tu jest, w tych pudełkach. No pięknie.
O.
No i dobra, słuchajcie, święte Mikołaje znowu wygrały.
G G. G G well played.
Dobra, teraz, ej, teraz chłopaki, teraz się chowamy na poważnie, tak żeby nas nie znaleźli, okej? Kogo ja mam w drużynie?
Dobra.
W końcu propsy musiał wygrać.
Ale nie ma podpowiadania.
Ja, Thor i Kiślu.
Kiślu was wyda.
A czy ja mogę się w tym małe zmienić?
Tak, zero podpowiadania.
Nie, dobra. Słuchajcie, zrobimy taki myk, że ja się zmienię w to, co jest tutaj. I mnie tutaj nie znajdą.
A co to jest?
A nie powiem, nie powiem.
Bo ja nie wiem. Nie proszę, no.
Dobra, ustawię.
Ale musisz wytłumaczyć.
Kurczę. A nie, fuck. O, mam pomysł, ale mam pomysł. Patrzcie, zrobimy tak.
Ja nie dobiegnę tam.
Mamy jeszcze osiem sekund, to wszystko zrobimy tak, że oni nie będą wiedzieli, które to.
pięć sekund.
I ja sobie
Co on tam robi?
Kurde, nie zdążę, mam dwie sekundy.
stanę tutaj, załóżmy.
Dzień dobry.
No nie zdążyłem, no to się tak się nie bawi.
O!
No, no kurde.
Co? Co?
Florian ma wyrąbane.
O!
O, jaki sprycie. O, ho, ho,
Patrz, drzwi otwarte widzę.
Coś tam wie.
ho. Nie, nie, o.
A! Nie!
Ojej, ojej.
No myślałem, że myślałem, że taki cwany byłem.
I sam zostałem.
Dobra, Kiślu widzę taktyka troszeczkę inna.
Dobra, wydajcie Kiśla.
Kiślu się nie wtapia w otoczenie, tylko się chowa.
Okej, teraz...
A ty ostatni zostałeś. Dobra.
Tak, boję się, oni idą, te grube bambeły.
O, idą w twoją stronę.
Słuchajcie, coraz, coraz cieplej.
Gdzie?
O, skapo, o nie.
Bardzo ciepło. O!
O, ucieka, o!
Nikt nie zauważył go. Dawaj, Kiślu, po, jak, jak się schował?
Nikt nie zauważył, ale, ale słyszał.
Ty.
Jak się schował. <laughs>
No nie, niestety Kiślu, to, to nie była najlepsza
Gdzie on był?
Ale to było głupia.
kryjówka. To nie była najlepsza kryjówka.
To, to było bardzo słabe, wiesz.
Dobra, słuchajcie, święty Mikołaj wkracza do akcji. Gdzie Kiślu kogoś widzisz?
No tutaj ucieka mi gruby prezent taki.
Ale gdzie? Gdzie jest tutaj?
O, zmienił się.
Zostaw mnie.
No już po prezencie.
Fuck.
Hmm. Słuchajcie, tutaj coś się stało. Tutaj coś się dzieje, tutaj coś się dzieje. Czemu te kręgle są tak krzywo ułożone? Tutaj coś się wyprawia?
E, tak, to nie, to nie jest przypadek,
A gdzie?
Nie interesuj się.
słuchajcie.
Eee, ale go tu nie ma. Czy ja jestem ślepy?
To dla zmyłki może.
Nie, no nie ma go tu.
Jest chyba tylko główne pomieszczenie.
A!
A!
Hmm.
<laughs> Ty się schował cwaniak.
O!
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 Aż dwie rakiety. O, widziałem, widziałem, przemknął za kanapę.
Eee... Gdzie, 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 gdzie? Za kanapę?
Za kanapę.
Czekaj, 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 zaraz go znajdziemy. Mm, a za kanapę, za kanapę, dawaj go tam.
Za kanapę.
A jak to? Gdzie on się pojawił? On tu był i...
Za sałatą.
Za sałatą? Co znaczy za sałatą?
E, strona.
Że za choinką?
Ale bez podpowiadania. Nie, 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 nie. Zimno, zimno.
Zimno.
Oj, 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 jak zimno.
Czy, czy Kiślu jest cieplej?
Drugi stół!
Drugi stół?
Kiślo. <laughs> Nikt z każdej jest zimno.
O, jest prezencik. Halo, halo, proszę.
O, ktoś jest.
Jest, widzę, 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 widzę.
Halo, halo.
Dawaj!
<laughs> Dobra, mam, mam, złapałem.
Dobra, teraz my się ukrywamy. Kim ja będę? Słuchajcie, ja będę tym tutaj sobie.
Mów, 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 mów.
Zaraz kliknę.
Kurde, my gramy, a nie... O nie, no i znowu...
<laughs> Jak się schowałem. Nikt mnie nie znajdzie.
No nie zdążę znowu nigdzie dojść, kurde.
Nikt mnie nie znajdzie.
<laughs> Nie zdążę dojść, nie zdążę dojść.
Okej, dobra, słuchajcie, to, to jest moja miejscówka, to jest moja chwila. Jak teraz mi się po prostu nie uda, to przypał. Przypał, przypał.
Dobra, pięć sekund.
pięć sekund.
W ułamku sekund strzał.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, kto mi wbije na bombsite A? Zobaczymy. Już biegnie do mnie jedna baryła.
No ja wbijam na bombsa.
No nie, no co to ma być? Ja...
Ale go zrobił.
Kurde, co za gówno, ja nie mogę...
Teraz jest takie pytanie.
Drzwi otworzył przede mną.
Ale...
Ej, za tobą!
Thor, czy ty wiesz, co tu się robi?
Za tobą!
Nie!
Mikołaj, za tobą jestem.
Nie, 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 Nie!
Jak ty tam Kiślu
No
Ej, cicho,
wlazłeś?
dlaczego tak szybko?
cicho, cicho, cicho. Nie wiem, cicho.
Kiślu, jaka, jaka miejscowa.
Ej, stój, stój, Mikołaj, stój. Stój, Smav, cofnij się.
Ej, patrzcie, Kiślu jest tutaj, w środku, tutaj.
W środku tego kosza.
O, jak sprzedał! Jak... I oni są niby kolegami, nie? Te refery.
Matko, przenajświętsza!
Tu biegnie! B!
Bang, bang, bang.
Bang,
Mogłem siedzieć w tym
Dobra, my
bang, bang, bang,
koszu.
teraz szukamy.
bang, bang.
My teraz będziemy szukać, nie?
Dla mnie masz style.
Na zewnątrz też się szukamy, czy nie?
Halo, Mikołaju, wyjdź tutaj do, do salonu głównego.
Co mówisz, Narf?
Tylko w środku. Tylko w środku, czy na
Nie,
Mikołaju, za oknem,
zewnątrz też?
na dworzu też.
za oknem. Halo, Mikołaju, za oknem skacze.
Ok, ok.
Takie sushi. Halo?
Sushi? Gdzie ty jesteś?
No już uciekł.
Halo?
O, goni, goni.
Halo?
O, jest, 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 patrz.
Widzę, Evron!
Florianku, tutaj.
Rip!
O, <laughs> pięknie.
Rip. Dobra, mamy Evrona.
O, w końcu nie jestem z Kiślem w drużynie.
Został nam Kiślu, Smav i Thor. Kiślu, Smav i Thor. Kiślu, Smav i Thor.
Kiślu ma O P pozycję.
Ale zgliczowaną?
Jaką ma?
Nie, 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 po prostu dobro.
Eee, a w środku...
Ja też.
To mówcie mniej więcej ciepło zimno.
No kto został? Nie, no jeszcze trzech zostało. Może coś w środku?
To nie na
Ja
No właśnie tak
gorączka. To
się trochę boję,
szukam.
weźcie, weźcie, że to skończmy
ale
Ej, to jest ta
i zacznijmy, nie?
jednak...
dance machine.
Ej, ale nie ma chodzenia po piwnicy.
Nie, nie, nie.
Halo, halo, propie, proszę stamtąd wyjść.
A kto chodzi po piwnicy?
Nie.
Halo, nie gramy na piwnicę.
Nie, nikt nie jest.
Mm.
Ale generalnie polecam szukać z tyłu domu, ewentualnie pod ciężarówką.
Tak.
<laughs> Jak sprzedaje?
Jejku.
Jaki z siebie konfident, nie wierzę.
Co za konfident.
Jak dobrze, że on nie gra ze mną.
I... Nie ma go.
Takie kiść bananów uciekła pod
Kurde, on ze mną.
Nie, no nie ma go, nie ma go.
ciężarówkę.
Jakiś bananów?
Biały przed tobą, o tam prosto.
Widzę, widzę!
Widać, jest sushi.
Gdzie? Ale coś biega, no.
Ale warzywo.
Jest!
O, brawo.
Kurde, Bolek.
Kiślu, Kiślu sam
Pięknie.
Ty kapusiu, ty kapusiu, kto mnie sprzedał?
się wydał.
No przecież ja, ja jestem w jego drużynie.
No sam się sprzedałeś. Dobra, słuchajcie, Thor i Smav został.
Jeszcze Smawitor, no.
Co ci chodzi?
Thor i Smav.
Dwóch zostało.
Ktoś jest
E?
Hmm.
To ja wam powiem.
blisko Tora.
Ktoś jest blisko Thora?
Nie.
Choinka.
O, jest, jest, jest choinka.
<laughs> Ej, nie, bo Wotek i Kiślu, to już przesada, co ty, co ty
No nie, no to jest
Ale ja
robisz?
bezczelne.
Ale
powiedziałem tylko, że
To jest
znaczy, wiesz co?
choinka. A tu
Nawet nie
bezczelne, to jest...
jest osiem
wiedziałem.
To jest...
choinek.
To gdzie on się schował?
No zabiłeś.
Spenetrujcie ten dom z otwartymi drzwiami.
Zobaczę was dopiero wtedy, kiedy będziecie bardzo blisko.
Kiść bananów.
Hmm.
Co tu się dzieje?
Jezu.
Czemu to tak pomieszczenia?
<laughs> Ten cały czas kiść bananów.
<laughs> Kiść bananów.
Kiść bananów.
Nie, naprawdę.
Nic, nic tu nie ma.
Florian, ja ci będę, bo będę mówił, będę G P S-em.
Tu już był, tu sprzedał.
<laughs> G P S-em, chyba konfidentem.
Gdzie ty jesteś?
pięć metrów, skręć w lewo.
W lewo.
Florian, w te drzwi wejdź tutaj. Idziesz prosto i masz kiść bananów.
Banan!
O, jest.
Co za konfidenci, serio.
O.
Ale ty... Ale o co ci chodzi? Przecież nie musisz mnie słuchać.
No to, że sprzedajesz swoich kolegów, kolego.
On taki jest, w
J P, J
Kosi.
życiu też tak zrobił.
P.
Ale konfident!
Dobra, słuchajcie, gramy dalej, gramy dalej. Ja teraz jestem chowającym się.
Być takim kiślem w teamie.
Ja się zmienię w MacBooka, nie mogę. Co się zmienię?
Gdzie są te banany?
<laughs>
Banany są w koszu chyba.
Hmm, poszukajmy czegoś tutaj może. O lol, <laughs> co tam biegało? Jakiś śmietnik.
I wyzywasz teraz?
Kurczę, tutaj się nie ma nic, co się można zmienić.
Nie mogę się nic zmienić.
Okej, ale pięć sekund.
Boże, ile was tu jest.
Krzesłem możesz być.
Trzy sekundy.
I tutaj naprawdę się nie ma w co zmienić.
Jedna.
Dobra.
O fuck.
Dobre.
Tutaj ktoś jest, widziałem, widziałem puszkę tutaj.
Nie!
Jest!
Ja to widziałem. O.
Tutaj puszka jakaś była z czerwonym nikiem.
Nie, no nie mogę znaleźć.
Ej, no ja też nic nie mogę znaleźć. O, dobra, jest git, jest git.
Ale nie.
Ale mam...
No, tu nikogo nie ma.
Ale mam sztosik rzecz.
Narf mnie widział, był tu.
Kisielek.
On troluje.
Huu!
Chińskie żarcie.
Ej, ten...
O, ktoś ucieka. Florianek bałwanek.
Przeszli wszyscy.
<laughs> Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie. O Boże! O Boże, Boże, Bożenko.
Gdzie on jest? Ja widzę, widzę.
O Boże, Boże, Bożenko.
Penetruje wszystkie
A!
Global Elite.
mury.
Nie!
Jest!
Global Elite w Garry's Modzie.
Jeszcze tylko Narfa trzeba znaleźć.
Słuchajcie, Narfa właśnie
No.
Narwa zrobi.
mieliście. O Boże.
Tu biega!
Jest!
Ale masz dużą rakietę.
<laughs> Dzięki.
Mm.
Eee, dobra.
Kurde, ja się jeszcze nigdzie nie schowałem.
Kogo my tu mamy?
O! Coś tu biegło.
Florian za tobą! Pi, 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 pi.
Gdzie za mną?
Jaki konfident, sam na siebie kabluje.
O! Tutaj coś było.
To już jest mega to jest...
Ucieka, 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 tutaj jest!
Florianek jest dookoła ciebie.
Przestańcie tej bazuki używać, to jest za O
Gdzie?
Tu biegnie!
P.
O, dobra.
<laughs> Kiślu, ale to ma tylko trzy strzały.
Pięknie.
Kiślu sam na siebie nakablował. No spoko.
No i dobrze.
A trzydzieści, trzydzieści H P mi zostało, bo to jest za
Trzeba się.
Jak lubi.
każdym razem jak nie... Za każdym razem jak niecelnie trafisz, to
Confident!
O, ja, ja, jest, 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 przy, przy...
ci H P zabiera.
Evrona mam.
Gdzie masz Evrona?
Przy kanapach.
No nie, no nie!
Przy
Gdzie Evron?
Tu biega!
Kurde.
Gdzie Evron?
O, leży, pięknie.
Gdzie Evron?
Już, już nie ma, już nie ma.
Zginąłem.
To nam został N.
O, jeszcze end został.
Ten się pewnie ukrywa za jakąś kanapą czy coś. Trzeba go...
Ale to
Eee,
Już ci mówię!
mieliśmy end, bo to jest tak trochę...
No...
przy choince.
Zaraz będzie w wotę...
Za kanapą, znowu tą samą, obok choinki.
Za kanapą to samo.
Ej, Kiślu...
Za choinką, za choinką.
Za choinkę wszedł.
Słuchajcie, robimy wotę kika, Kiślu.
Tak.
Dobra, ja
Nie, nie.
Tak, tak.
jestem za.
Żartowałem. On jest puszką, puszką.
Nie, nie, za, rzućmy. No ale, ale confident.
Boże, jak sprzedaję, to, to będzie naprawdę.
Chyba puszką.
Dobra, każdy sobie wycisza kiśla od teraz na T S-ie. Zapraszam.
Jakieś ludzie...
Za zielonym prezentem, za tobą.
Jest choinką chyba. Przy, choi przy choince.
Za tobą, zielony
Dziękuję,
Choince jest chyba, nie?
prezent. Taki stojący.
dziękuję, Kiślu, że byłeś w odcinku. Do widzenia.
Tutaj, tutaj.
O, już ucieka, ucieka wam.
Uciekł wam na tor.
Tu!
Gdzie?
Na tor.
Puszka.
Na torze jest.
Na pierwszym torzu.
O Jezu, na pierwszy...
Na tor.
Torzu!
<laughs>
Torzu.
Toż.
Wskoczył do
O Boże.
Wszedł do dziuru.
kręgla. Jest za kręglem.
Jest za kręglu.
Gdzieś tu kuca przy nim.
Wyszedł z kręglu.
<laughs> O
Przy torzu.
Gdzie on jest?
matko.
Gdzieś tu był, no.
Jest tu.
Tutaj był, czekajcie, uciekł?
Jest cały czas.
On był taką puszką przed chwilą.
Zabijcie go, uciekł. Jest, dobrze, dobrze patrzysz, jest tam.
Rzućcie mu granat. Rzućcie mu granat.
Dobrze.
No, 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 no.
Granat.
<laughs> Uciekł do...
Tylko nie widać.
Ej, ja wejdę, a ty go łap.
Tutaj jest, jest. No nie, on wam ucieka z dziurki do dziurki.
Z dziurki. No nie da się go trafić,
Jest już w drugiej,
Torze.
czekajcie, ja strzelbę wezmę.
chłopak jest w drugim.
Tu jest!
Czy nie, pierwszy tor.
A!
Uciekł, ucieka.
Ucieka. Choinka.
Jest! Brawo! Mamy go.
Ojej. Dobra, zaczynaliśmy.
To będzie taki rak, dobra, to,
Eee, czekajcie,
Gdzie oni są?
to.
ja chcę się w coś zmienić. W coś innego niż ten.
Pom, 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 pom.
Kurczę.
Dobra, ja tutaj se ten...
Mm.
Mm.
Mm. Tu nikogo nie widać.
Mm.
Wszyscy
Nie, ja wiem, gdzie oni
Weźcie, biegajcie, chłopaki.
pochowani.
są.
Tu, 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 tu. Kto mnie znajdzie, ten dostanie, yy, nie wiem, kusie?
Pusie.
Chyba...
Proszę?
Ej, przebiegł ktoś obok mnie, lol.
Czemu są drzwi otwarte?
Ktoś przebiegł.
Eee! O Jezus!
Co to jest?
Kto ma Gravity Guna?
Macham! <laughs> Czekaj, ja chcę tym...
Ja myślę, że to ktoś.
Patrz to! Wii!
Ja was widzę, chłopaki.
Kurcze.
Ja was widzę.
<laughs>
Ej, dobra.
Ale jesteście daleko. O, ktoś biegnie do mnie. Ktoś biegnie do mnie. O, o.
Hala, hala.
Jest.
Ej, dobra. Przy choince ktoś.
Obity, obity, chłopaki.
Obity.
Pobity?
O jest, tutaj, laseczka. Na górze.
Laseczka. Ja, ja wam powiem,
Gdzie?
Na górze nadal biegnie.
że ja jestem,
Widzę!
No i na górze.
ja jestem prezentem.
Zeskoczył, zeskoczył.
Wyskoczył.
Nie, co jest? To ja zaraz zginę.
O, o!
Dostał chyba z cztery razy.
Ktoś biega!
Gdzie są
Ktoś przebiegł
Laseczka,
wszyscy?
obok mnie.
laseczka, słab.
O, ktoś, ktoś z cylindrem do mnie biegnie.
Nie.
Kula do ciebie przyszła.
O, ktoś w cylindrze.
Czym?
Ciepło, ciepło! <laughs> Nie! O Boże, o Boże, biegnij.
Boże, strzelam w kulę, myślałem, że to on.
Nie zauważyli.
On gdzieś ucieka.
Jest, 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 prezent.
Gdzie?
Leci na tor, leci na tor. Nie, jest pod tym.
Na tor?
No nie!
O, pięknie.
Myślałem, że się schowałem, niestety.
Zatrzymał się. Yeah.
Na dzisiaj to tyle. Jeżeli wam się odcinek podobał, to możecie dać oczywiście łapkę w górę. Słuchajcie, łapkami w górę teraz nie tylko oceniacie film, ale także możecie zagłosować na wykonanie zadania, czyli przebranie się za prezent moje. <laughs> Więc jeżeli wam się podobało, to śmiało zostawiajcie łapki w górę i myślę, że warto, bo osoby, które będą głosowały, mają możliwość wygrania różnych gadżetów od Play i spotkanie się ze swoim ulubionym twórcą. Więc myślę, że całkiem fajna sprawa, bo wystarczy dać łapkę w górę. Także jeszcze raz bardzo mocno zachęcam do głosowania na mój film. No i na dzisiaj to tyle. Niedługo pojawią się kolejne odcinki z Garry's Moda. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!
Seria tor.
Oj, o nie.
<laughs> Thor grubasie, włącz pułapkę!
O nie. Panowie, dobra.
Hop!
Którym się włączało?
E.
Okej, już wiem.
<laughs> A to jest ten, co mówił, że jest kozakiem w Gry. Hop!
U, o.
Nara! Nara!
Uciekajcie szybko!
<laughs>
Biegnijcie! My go trzymamy.
Biegnijcie, Batmany.
Dobra.